Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś inny? Może dostrzegasz rzeczy, które umykają innym, odczuwasz emocje głębiej lub wiesz, co się wydarzy, zanim to nastąpi. Wiesz, że coś w tobie jest wyjątkowego, ale nie potrafisz tego wyjaśnić. To nie przypadek ani złudzenie, to znak, że posiadasz specjalne moce. Takie zdolności, które wydają się nie z tego świata, mogą być darem, którym został obdarzony tylko wybrany. Wchodząc głębiej w tajemnicę tych zdolności, odkryjesz, że to, co czyni cię innym, może być twoją największą siłą. Przygotuj się na podróż w głąb siebie i odkryj siedem niezwykłych znaków, które potwierdzą, że masz specjalne moce. To nie jest zwykła opowieść, to twoja historia, pełna magii i niezwykłości. Zapraszam do oglądania. Jeden. Intuicja, która zawsze się sprawdza. Masz przeczucia, które zawsze okazują się prawdziwe? Twoja intuicja jest wyjątkowo silna i zdaje się przewyższać zdolności innych. Wiesz, co się wydarzy, zanim to nastąpi. To może być znak, że posiadasz dar jasnowidzenia. Intuicja jest często opisywana jako szósty zmysł, zdolność do wyczuwania rzeczy, których nie można wytłumaczyć racjonalnie. Możliwe, że doświadczasz sytuacji, w których twoje przeczucia okazują się niezawodne. Może to być nagłe uczucie, że coś złego się wydarzy, a potem dowiadujesz się, że bliska osoba miała wypadek. Albo intuicyjnie wybierasz właściwą drogę, która unika korków czy problemów, mimo że mapa wskazywała inaczej. Ludzie z wyjątkowo silną intuicją często potrafią odczytywać subtelne sygnały z otoczenia, które umykają innym. To może być język ciała, ton głosu, a nawet niewidoczne zmiany w energii wokół nich. Dzięki temu mają wrażenie, jakby posiadali wewnętrzny radar, który prowadzi ich przez życie, ostrzegając przed niebezpieczeństwami i wskazując właściwe ścieżki. Jeśli twoje przeczucia często się sprawdzają, warto nauczyć się, jak lepiej korzystać z tej zdolności. Praktyki takie jak medytacja, dziennik snów czy regularne słuchanie wewnętrznego głosu mogą pomóc w wzmocnieniu intuicji. Ważne jest także zaufanie do siebie. Jeśli twoje przeczucia regularnie okazują się trafne, warto brać je na poważnie. Wierzy się, że silna intuicja jest związana z darami duchowymi, takimi jak jasnowidzenie. Jasnowidze to osoby, które potrafią widzieć przyszłe wydarzenia lub otrzymywać informacje z innych wymiarów.
Jeśli twoje intuicyjne przeczucia wydają się przekraczać granice logiki i racjonalności, może to być znak, że posiadasz te niezwykłe zdolności. Otwierając się na swoją intuicję i ucząc się, jak z niej korzystać, możesz nie tylko lepiej zrozumieć siebie, ale także pomóc innym. Twoje przeczucia mogą okazać się bezcenne w podejmowaniu ważnych decyzji, rozwiązywaniu problemów czy przewidywaniu przyszłych wydarzeń. Pamiętaj, że intuicja to potężne narzędzie, które, jeśli odpowiednio używane, może przynieść wiele korzyści w twoim życiu. dwa. Silna empatia. Czujesz emocje innych ludzi tak, jakby były twoje własne? Jeśli masz zdolność głębokiego współczucia i potrafisz odczytywać uczucia innych bez słów, możesz być empatykiem. Empatia to moc, która pozwala zrozumieć i pomóc innym w ich trudnych chwilach. Empatia to zdolność, która wykracza poza zwykłe rozumienie drugiego człowieka. To umiejętność wniknięcia w czyjeś emocje i odczuwania ich na własnej skórze. Empatycy często odczuwają radość, smutek, ból czy niepokój innych tak silnie, jakby to były ich własne emocje. Dzięki temu potrafią lepiej zrozumieć potrzeby, pragnienia i obawy innych osób, co czyni ich wyjątkowymi w relacjach międzyludzkich. Jeśli zauważasz, że łatwo wczuwasz się w sytuacje innych i odczuwasz głębokie współczucie dla ich problemów, prawdopodobnie jesteś empatykiem. Tacy ludzie nie tylko rozumieją, co czuje druga osoba, ale także odczuwają potrzebę, by jej pomóc i ulżyć w cierpieniu. Czy zdarza ci się wiedzieć, co ktoś czuje, mimo że ta osoba nie mówi tego wprost? Empatycy mają zdolność odczytywania niewypowiedzianych emocji poprzez subtelne sygnały, takie jak mowa ciała, ton głosu czy nawet zmiany w energii wokół osoby. Często doświadczają emocjonalnego zmęczenia, ponieważ przejmują na siebie uczucia innych ludzi. Jeśli po spotkaniu z kimś, kto przeżywa trudne chwile, czujesz się wyczerpany emocjonalnie, może to być znak, że jesteś empatykiem. Empatia pozwala na budowanie głębszych i bardziej autentycznych relacji. Kiedy ludzie czują się zrozumiani i wspierani, są bardziej skłonni otworzyć się i zaufać empatykom, co prowadzi do silniejszych więzi. Empatycy mają zdolność łagodzenia konfliktów i wprowadzania harmonii do swojego otoczenia. Ich naturalna skłonność do współczucia i zrozumienia może pomóc w rozwiązywaniu sporów i budowaniu bardziej pokojowej atmosfery.
Nauka ustanawiania zdrowych granic jest kluczowa. Oznacza to umiejętność powiedzenia nie i chronienia siebie przed emocjonalnym wyczerpaniem. Empatycy powinni dbać o otaczanie się ludźmi, którzy ich wspierają i rozumieją. Wsparcie i zrozumienie bliskich osób może być ogromnym wsparciem w radzeniu sobie z wyzwaniami empatii. trzy. Telepatia. Czy często zdarza ci się przewidzieć, co ktoś inny zamierza powiedzieć? Być może podczas rozmowy nagle wiesz, co druga osoba chce wyrazić, zanim jeszcze otworzy usta. Ta umiejętność wykracza poza zwykłe zrozumienie intencji. To zdolność wglądu w myśli drugiej osoby. Jeśli regularnie kończysz zdania innych osób, może to być oznaką telepatii. Jest to coś więcej niż po prostu dobra znajomość kogoś. To intuicyjne odczuwanie, co druga osoba chce powiedzieć, zanim to zrobi. Czy zdarza ci się myśleć o kimś intensywnie, a chwilę później ta osoba dzwoni lub pisze do ciebie? Telepaci często odczuwają myśli innych ludzi na odległość, co sprawia, że te przypadkowe zbiegi okoliczności są w rzeczywistości przejawem ich zdolności. Telepatię często obserwuje się w silnych relacjach, takich jak bliźniacze dusze, rodzeństwo czy długoletni partnerzy. Jeśli masz wrażenie, że rozumiesz myśli i uczucia bliskich osób bez słów, może to być dowód na telepatyczne połączenie. Telepatia umożliwia głębsze zrozumienie i komunikację z innymi. Dzięki niej możesz odczuwać, co ktoś naprawdę myśli lub czuje, nawet jeśli nie wyraża tego słowami. To może prowadzić do bardziej autentycznych i intymnych relacji. Dzięki zdolności wglądu w myśli innych, telepaci mogą szybciej rozpoznawać przyczyny konfliktów i znajdować rozwiązania, zanim sytuacja eskaluje. Możliwość komunikowania się na poziomie myśli pozwala na efektywne rozwiązywanie nieporozumień. Telepatia pozwala na wyczuwanie, kiedy bliska osoba potrzebuje wsparcia, nawet jeśli nie mówi tego wprost. Dzięki temu możesz być dla niej oparciem w trudnych chwilach, oferując pomoc i wsparcie, kiedy jest najbardziej potrzebne. Regularna medytacja i praktykowanie uważności może pomóc w wzmocnieniu zdolności telepatycznych. Te praktyki pomagają wyciszyć umysł i skupić się na subtelnych sygnałach, które normalnie mogłyby umknąć Twojej uwadze.
Prowadzenie dziennika myśli i odczuć może pomóc w lepszym zrozumieniu i śledzeniu swoich zdolności telepatycznych. Zapisuj przypadki, kiedy przewidziałeś myśli innych lub miałeś telepatyczne doświadczenia. cztery. Uzdrawiająca energia. Czy odczuwasz ciepło, mrowienie lub pulsowanie w dłoniach, szczególnie gdy dotykasz innych osób? To może być oznaka, że twoje dłonie emitują uzdrawiającą energię. Wielu ludzi z uzdrawiającymi zdolnościami zauważa, że ich ręce stają się ciepłe lub wręcz gorące, gdy pomagają innym. Czy zauważyłeś, że ludzie czują się lepiej w twojej obecności? Jeśli twoi bliscy mówią, że twój dotyk lub obecność przynoszą im ulgę w bólu, stresie lub innych dolegliwościach, to może być znak, że posiadasz uzdrawiającą moc. Czy czujesz wewnętrzne powołanie do pomagania innym i łagodzenia ich cierpienia? Osoby z uzdrawiającymi zdolnościami często mają silne pragnienie niesienia pomocy i wsparcia, nawet jeśli nie są świadome swoich uzdrawiających umiejętności. Twoje zdolności uzdrawiające mogą przynieść ulgę w bólu fizycznym i emocjonalnym. Ludzie, z którymi pracujesz, mogą odczuwać zmniejszenie bólu, redukcję stresu i ogólne poprawienie samopoczucia dzięki Twojej energii. Twoje uzdrawiające moce mogą wzmocnić Twoje relacje z innymi. Ludzie będą przyciągani do Ciebie ze względu na Twoją zdolność przynoszenia ulgi i wsparcia. Twoja obecność będzie dla nich źródłem komfortu i bezpieczeństwa. Praca z uzdrawiającą energią może przyczynić się do Twojego osobistego rozwoju. Zrozumienie i wykorzystywanie swoich zdolności uzdrawiających może prowadzić do głębszego zrozumienia siebie i swojej roli w świecie. Uzdrawiająca energia to niezwykły dar, który może przynieść ulgę i wsparcie zarówno tobie, jak i ludziom wokół ciebie. Jeśli odkryjesz, że posiadasz te zdolności, pamiętaj o ich rozwijaniu i wykorzystywaniu z miłością i szacunkiem. Twoje moce mogą być źródłem niesamowitych zmian i uzdrowienia dla wielu osób. pięć. Kontakty z duchami. Czy kiedykolwiek czułeś, że nie jesteś sam, mimo że nikogo nie było wokół? Jeśli regularnie odczuwasz obecność innych bytów, które nie są widoczne dla oczu, może to być oznaka, że posiadasz zdolności mediumiczne. Czasami obecność ta może być subtelna, jak delikatny powiew wiatru, innym razem wyraźniejsza, jak uczucie, że ktoś stoi tuż obok ciebie.
Czy zdarza ci się słyszeć głosy, które inni nie słyszą? Te głosy mogą być delikatnym szeptem lub wyraźnym przekazem. Jeśli słyszysz komunikaty, które wydają się pochodzić z innego świata, to może być znak, że jesteś w stanie nawiązywać kontakt z duchami. Czy kiedykolwiek widziałeś postacie, które pojawiają się nagle i znikają? Mogą to być zarysy postaci, pełne sylwetki lub migające obrazy. Widzenie duchów to wyraźny znak, że posiadasz zdolności mediumiczne. Czy masz sny lub wizje, w których komunikujesz się z duchami? Mediumiczne zdolności często objawiają się w formie snów, w których duchy przekazują wiadomości. Wizje mogą być także formą komunikacji, gdzie widzisz obrazy lub sceny związane z duchami. Jako medium masz zdolność do przynoszenia ukojenia zarówno żyjącym, jak i zmarłym. Możesz pomóc ludziom uzyskać odpowiedzi na pytania dotyczące ich bliskich, którzy odeszli, oraz pomóc duchom przejść na drugą stronę lub przekazać ich wiadomości. Twoje kontakty z duchami mogą prowadzić do głębszego zrozumienia cyklu życia i śmierci. Możesz rozwijać duchową mądrość, która pozwoli ci lepiej radzić sobie z własnymi doświadczeniami życiowymi oraz pomagać innym w ich duchowej podróży. Bycie medium często prowadzi do intensywnego rozwoju duchowego. Praca z duchami wymaga dużej wrażliwości i zrozumienia, co może wzbogacić twoje życie duchowe i emocjonalne. Bycie medium to niezwykły dar, który pozwala na nawiązywanie kontaktów z duchami i przekazywanie ich wiadomości żyjącym. Jeśli odkryjesz, że posiadasz te zdolności, pamiętaj o ich rozwijaniu i korzystaniu z nich z szacunkiem i odpowiedzialnością. Twoje moce mogą przynieść ukojenie, zrozumienie i wsparcie wielu ludziom, pomagając im odnaleźć spokój i duchową równowagę. sześć. Prorocze sny. Czy zdarza ci się śnić o konkretnych wydarzeniach, a następnie doświadczyć ich w rzeczywistości? Te sny mogą być szczegółowe, obejmujące ludzi, miejsca i sytuacje, które później odtwarzają się w twoim życiu. Jeśli często masz takie doświadczenia, jest to silna wskazówka, że twoje sny mogą być prorocze. Prorocze sny są często bardziej intensywne i klarowne niż zwykłe sny. Mogą mieć wyjątkowo żywe obrazy, silne emocje i wyraźne szczegóły, które łatwo zapamiętasz po przebudzeniu. Czy masz sny, które wydają się bardziej realne niż rzeczywistość?
Po przebudzeniu z proroczego snu możesz odczuwać silne poczucie pewności, że to, co zobaczyłeś, się wydarzy. To poczucie może być tak silne, że nie masz wątpliwości co do prawdziwości swojego snu. Czy budzisz się z przekonaniem, że twój sen był więcej niż tylko snem? Czy w twoich snach powtarzają się pewne tematy, które później odgrywają istotną rolę w twoim życiu? Prorocze sny często zawierają powtarzające się symbole, miejsca lub osoby, które mają znaczenie dla przyszłych wydarzeń. Dzięki proroczym snom masz możliwość przewidywania przyszłych wydarzeń, co może pomóc ci lepiej przygotować się na to, co nadejdzie. Możesz unikać niebezpieczeństw, podejmować lepsze decyzje i wykorzystywać nadarzające się okazje. Prorocze sny mogą dostarczyć ci wglądów w twoje życie i kierunek, w jakim zmierzasz. Mogą pomóc ci lepiej zrozumieć swoje cele, pragnienia i wyzwania, z którymi się zmagasz. Twoje zdolności prorocze mogą być także cenne dla innych. Możesz dzielić się swoimi snami i wglądami z bliskimi, pomagając im lepiej zrozumieć ich własne życie i przyszłość. Zrozumienie symboliki snów może pomóc w interpretacji proroczych wizji. Każdy sen ma swoje unikalne symbole, które mają specyficzne znaczenie dla ciebie. Studiowanie symboliki snów i jej interpretacja może dostarczyć cennych wskazówek dotyczących przyszłych wydarzeń. Naucz się słuchać swojego wewnętrznego głosu i intuicji. Twoja intuicja jest ważnym narzędziem w interpretacji proroczych snów. Zaufaj swoim instynktom i uczuciom, które pojawiają się po przebudzeniu. Prorocze sny to niezwykły dar, który pozwala na przewidywanie przyszłych wydarzeń i lepsze zrozumienie swojego życia. Jeśli odkryjesz, że posiadasz te zdolności, pamiętaj o ich rozwijaniu i wykorzystywaniu z rozwagą. Twoje sny mogą dostarczyć cennych informacji, które pomogą ci i innym w kształtowaniu przyszłości. siedem. Silna więź z naturą. Czy zdarza ci się wiedzieć, że pogoda się zmieni, zanim to zauważą inni? Może czujesz nadchodzący deszcz, zmiany ciśnienia atmosferycznego lub gwałtowne burze. Twoje ciało i umysł mogą odbierać subtelne sygnały z otoczenia, które informują cię o zbliżających się zmianach pogodowych. Czy czujesz, że potrafisz rozumieć i komunikować się ze zwierzętami na głębszym poziomie? Może zauważasz, że zwierzęta naturalnie lgną do ciebie, a ty jesteś w stanie odczytać ich potrzeby i emocje. Ta zdolność do empatycznego kontaktu ze zwierzętami wskazuje na silną więź z naturą. Czy czujesz, że masz specjalne połączenie z roślinami?
Może zauważasz, że rośliny rosną lepiej pod Twoją opieką lub odczuwasz ich energię. To może obejmować umiejętność wyczuwania, kiedy rośliny potrzebują wody, słońca lub opieki, zanim stanie się to widoczne. Czy przebywanie w naturze daje Tobie głęboki spokój i poczucie harmonii? Jeśli czujesz się najbardziej sobą, gdy jesteś otoczony przyrodą i zauważasz, że natura łagodzi Twój stres i przynosi ukojenie, może to być oznaka Twojej szczególnej więzi z naturalnym światem. Dzięki swojej więzi z naturą masz głębsze zrozumienie, jak działają ekosystemy. Możesz przewidywać zmiany w środowisku i działać na rzecz ochrony przyrody, co przynosi korzyści zarówno tobie, jak i planecie. Twoje połączenie z naturą może przynosić zdolności uzdrawiające. Możesz wykorzystywać naturalne zasoby, takie jak zioła, olejki eteryczne i inne środki do leczenia siebie i innych. Twoja intuicja może podpowiadać, jakie naturalne metody są najbardziej odpowiednie. Silna więź z naturą pomaga utrzymać wewnętrzną równowagę i harmonię. Przebywanie w przyrodzie łagodzi stres, poprawia nastrój i wspiera zdrowie psychiczne. Dzięki temu jesteś bardziej zrównoważony emocjonalnie i fizycznie. Silna więź z naturą to wyjątkowy dar, który pozwala na głębsze zrozumienie i harmonijną współpracę z otaczającym nas światem. Jeśli odkryjesz, że posiadasz tę więź, rozwijaj ją z miłością i szacunkiem. Twoje zdolności mogą przynieść korzyści zarówno tobie, jak i całej planecie, przyczyniając się do ochrony i pielęgnacji naszej wspólnej Ziemi. Dziękuję za oglądanie. Koniecznie napisz w komentarzu, czy posiadasz którąś z tych niesamowitych zdolności, a także zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.